Witam wszystkich cieplutko, serdecznie moi drodzy, Marianczello z tej strony, kłaniam się i zapraszam Was na kolejny film, a co za tym idzie na kolejny szachowy spektakl w postaci pięknej partii, która miała miejsce w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. Mam wrażenie, jakby to było wczoraj, chociaż do swoich własnych narodzin miałem jeszcze dwa lata. Ciekawa sprawa, moi drodzy, kto tutaj gra, pewnie zastanawiacie się, białymi gra to Vishy Anand. Eee, no, mistrz świata, moi drodzy, mistrz świata szachowy, jakby nie było, na pewno już nie e, anonimowa osoba, jeśli chodzi o świat gry królewskiej. Jego rywalem jest bułgarski arcymistrz Kirił Ninow. No i tyle słowem wstępu, moi drodzy. Vishy Anand rozpoczyna tę partię ruchem E cztery. Na co czarne odpowiadają C pięć, mamy obronę sycylijską. Skoczek F trzy, ja osobiście gram tutaj D sześć, można grać oczywiście też G sześć, można grać jak najbardziej skoczek C sześć, a tutaj mamy E sześć. Taki wariant francuski, moi drodzy, jeśli chodzi o e, obronę sycylijską. Ewidentnie widzicie, że pod kontrolę pion bierze te pola, no i już goniec tak naprawdę jest gotowy, aby wspierać piona na C pięć, w razie potrzeby też go po prostu odbić. Ten pion tak naprawdę umożliwia jeszcze w późniejszej fazie zagranie jakieś D pięć, tak, tutaj do centrum. D cztery ze strony białego, C D, skoczek D i A sześć. Takie popularne, elastyczne posunięcie, moi drodzy, można nawet też dodać, że uniwersalne, no bo raz, że bierze pod kontrolę pole B pięć, nie wpuszcza żadnych bierek rywala, to jest jedna sprawa. Druga sprawa jest taka, że przygotowuje dynamiczne B pięć w późniejszej fazie gry, być może robienie miejsca tym samym dla gońca, który może wejść na B siedem. No, bardzo przydatny, <clears throat> elastyczny ruch, tak jak zupełnie to się dzieje w wariancie Najdorfa, moi drodzy, jeśli chodzi o obronę sycylijską, rzecz jasna. Goniec D trzy. Goniec D trzy, figura ze skrzydła królewskiego wchodzi do gry, białe są gotowe do krótkiej roszady. I teraz goniec C pięć, można by byłoby powiedzieć, że z tempem atakujący skoczka, który podwisa. No i teraz gdzie odchodzicie skoczkiem, moi drodzy? Pytanie do was. Skoczek B trzy padło i teraz goniec musi odejść, więc tempo zwrócone tak jakby. Goniec A siedem zachowujący swoją siłę na tej przekątnej. No i tutaj ktoś mógłby powiedzieć, że teraz jest świetny moment, aby zagrać hetman G cztery. Z polowaniem na piona, który jest na G siedem. W założeniu bardzo dobre posunięcie, chociaż tak na dobrą sprawę czarne mogłyby nic z tym fantem nie robić. Prosty skoczek F sześć, oddanie piona, moi drodzy, załóżmy, że hetman bije na G siedem, no i oczywiście wieża na G osiem. No niestety, tym hetmanem trzeba odejść na H sześć, innej opcji za bardzo nie widzę. No i teraz jest ciekawa, ciekawa opcja, jak za darmo mogą tutaj odbić materiał, odbić piona czarne, a przy okazji zderoszować króla. Kto widzi uderzenie? Łapa w górę.
Goniec bije F dwa, moi drodzy. Bić tego nie można ze względu na parszywe widły. Tak? Jest po hetmanie, więc jak widzicie, ten wariant z tym hetman G cztery, no niby ciekawy, ale branie tego piona tutaj nieco, nieco ryzykowne. Dlatego też Vishy Anand po prostu skoczek C trzy. No trzeba rozwijać lekkie figury do gry, no przykazanie, moi drodzy, każdego młodego szachisty. Skoczek C sześć ze strony czarnych i hetman E dwa. Co stoi za tym posunięciem hetman E dwa? Hetman E dwa to ewidentnie chęć wymiany gońców. No ten goniec jest, moi drodzy, o wiele mniej warty w obecnej sytuacji, w danej pozycji niż ten. Jak potwór na tej przekątnej istny, więc białe chcą szybciutko coś z tym fantem zrobić. Być może przygotować się do długiej roszady przy okazji. Zobaczymy. D sześć ze strony czarnego, no i goniec E trzy. Tak, wymiana gońców wisi w powietrzu. Może tak naprawdę było pomyśleć o E pięć, pozwalając stuknąć dla, dla tutaj Ananda tego gońca. No ale tutaj czarne zdecydowały się zabić, hetman odbił rzecz jasna i skoczek F sześć. Jak podsumujecie pozycję? Moi drodzy, no u białych już wszystkie lekkie figury w grze, czarne powolutku gonią z rozwojem. No i teraz pytanie, pytanie, gdzie będzie mobilizacja sił, gdzie białe zechcą uderzyć i jaka będzie strategia na te kolejne posunięcia, moi drodzy. W tym wypadku można by było zrobić długą roszadę, chociaż nie, tutaj jeszcze ostrzej gra, moi drodzy, Vishy Anand. Co gra w tym miejscu? G cztery. Idzie, moi drodzy, G cztery. G cztery jest bardzo agresywnym posunięciem, no manifestuje, że będzie szedł pionami, moi drodzy, otwierał pozycję tutaj przy królu po ewentualnej krótkiej roszadzie, a sam pewnie będzie uciekał królem na skrzydło hetmańskie. Ktoś powie, wisi pion, panie Marianczello. Jak najbardziej wisi, chociaż wisi, wisi Anand. E, chociaż bicie tego, moi drodzy, na G cztery jest nieco ryzykowne. Nieco ryzykowne po hetman G trzy. Załóżmy, moi drodzy, że ktoś teraz zagrałby H pięć. Mamy F trzy, gonimy skoczka, skoczek odchodzi, załóżmy, że na E pięć, tak? Mógłby tutaj wejść nawet z polowaniem na gońca. Długa roszada, moi drodzy. I tak naprawdę można tutaj już używać tych dwóch figur. Gdzie zroszuje czarny król? To jest podstawowe pytanie, moi drodzy. Gdzie zroszuje czarny król? Oczywiście wchodzi jeszcze to w grę, tak? Chociaż F cztery. To wszystko idzie stępem, tak jakby, moi drodzy. Nieprawdopodobne rzeczy tutaj będą. Co prawda, jeżeli chodzi o miernik oceny, to on pokazuje, że no przy mega, mega, ultra poprawnej komputerowej grze czarne mają tę pozycję taką równiutką, chociaż nie dajcie się zwieść, moi drodzy, komputerom. Never. Nigdy. Dobra, wracamy do naszej partii. To nie zostało wzięte. Tutaj Kirił Ninow uznał, że nie będzie brał tej przynęty, tylko po prostu zagra B pięć. No jak najbardziej poprawna reakcja. Białe atakują w ten sposób, no to czarne atakują w ten sposób, moi drodzy. Można się spodziewać tego, że zaraz skoczki będą atakowane. Jak to dzieje, dzieje się często właśnie przy e, przeciwległych roszadach. Co gra teraz, moi drodzy, Vishy Anand? On po prostu roszuje. Długa roszada to jest jego wybór. No i czarne roszują na skrzydle królewskim. Uuu, ciekawa gra będzie miała miejsce. E, tak naprawdę, moi drodzy, yy, zamiast roszady Można było też pomyśleć o o czym? Właśnie, to jest pytanie do Was, moi drodzy. Co można było zagrać ze strony białego? A dlaczego nie od razu G pięć, moi drodzy? G pięć było jak najbardziej słuszną koncepcją, chociaż teraz skoczek D siedem, tak? Eee, roszada i tak wisi w powietrzu, więc tak na dobrą sprawę, czy to i to, czy to i to, to i tak naprawdę nie ma dużego, jakiegoś mega, mega wielkiego znaczenia. Roszada padła, oczywiście G pięć będzie za chwilkę opcją. No i w tym momencie roszada ze strony czarnego. Tak na dobrą sprawę E pięć było ciekawą koncepcją. Zobaczcie, podwójny atak na piona. Już teraz tego piona tak jakby brać będzie można. Druga sprawa jest taka, że to czarne biorą pod kontrolę punkt F cztery. I druga, druga, czy już trzecia kolejna kwestia jest tego typu, że to w pewnym momencie białe będą chciały zagrać agresywne E pięć do centrum z tempem. No, taka była opcja. W każdym razie tutaj Kirił Ninow zroszował sobie. No i pada G pięć, to o czym mówiłem, tak? Skoczek pod biciem, moi drodzy, trzeba coś z tym fantem zrobić. E, tym skoczkiem na D siedem prawdopodobnie jest najlepsze odejście. W każdym razie ten skoczek odszedł aż tutaj, tak pasywnie, tak? Przerywa komunikację ciężkich figur, no ale być może to będzie gdzieś przerzucane na raty. Zobaczymy, moi drodzy, co gra teraz Viswanathan. Pytanie do Was, jak kontynuować grę w lepszej pozycji, w lepszym ustawieniu? Oczywiście idzie F cztery, moi drodzy, idzie F cztery, być może zaraz H cztery, otwieranie pozycji tutaj, nieprawdopodobne groźby. W tym momencie B cztery, no nacisk na skoczka, trzeba tym skoczkiem gdzieś odejść, moi drodzy, nie ma lekko. Skoczek E dwa po prostu, z planem tego typu, skoczek z B na D cztery, wymiana skoczków, scentralizowanie tego, na razie takiego mało aktywnego skoczka, taki plan, myślę, jak najbardziej prostolinijny. A pięć ze strony czarnego. No czarny idzie, moi drodzy, jak na byka. Chce tutaj szybciutko dobrać się do białego monarchy, ale teraz skoczek B D cztery. Mamy wymianę skoczków w centrum, skoczek bije D cztery, skoczek bije D cztery i w tym momencie można było pomyśleć o e, zneutralizowaniu tego mega, mega silnego gońca, który jest w centrum. Jak widzicie, mam na myśli oczywiście tego gońca na D trzy, poprzez jakiś goniec A sześć. Po takiej wymianie ewentualnej mamy, no, mamy taką... Mm, może nie równą pozycję, bo białe stoją lepiej, mają tutaj zaawansowane piony i ich atak jest nieco szybszy, szczególnie jeśli chodzi o użycie swoich figur. Co za tym idzie, jeszcze mają aktywniejsze figury, aktywniejsze bierki, tak? To porównując tego skoczka do tego, no to nie ma o czym mówić. W każdym razie, no to jeszcze wszelkie szanse na, na, na aktywną grę mają czarne, tak? Powolutku, tu nie można skreślać czarnego, broń Boże. No ale nie byłoby tego gońca, tego potwora białopolowego u, u białych, moi drodzy, który no tutaj zobaczcie, będzie na te H siedem patrzył, patrzył, no i brał pod kontrolę wiele, wiele istotnych pól. W każdym razie tutaj zostało zagrane hetman B sześć. No ciekawy ruch, powiązanie skoczka, moi drodzy. Hetman tak naprawdę będzie jeszcze tutaj e, wspierał piony w marszu. No, to jest ciekawe posunięcie. H cztery proponuje Stockfish w tym momencie. Co gra Viswanathan, moi drodzy?
A gra E pięć. Troszeczkę przewagę wypuścił z tego co widzicie, chociaż ten ruch jest ciekawy. To jest uderzenie do centrum, moi drodzy, i to jest otworzenie gońca. A to jest bardzo ważna sytuacja. Może jakieś takie motywy będą wchodzić w grę? Nie wiadomo. W tym wypadku można było to zabić od razu, chociaż tu mam jeszcze wtrącone goniec B siedem z polowaniem na wieżę. Wieża musi odejść. Wieża, moi drodzy, tutaj z H na F jeden. Po ewentualnych wymianach tutaj linia F się otwiera, co tak naprawdę bardzo cieszy zapewne tę wieżę. I dopiero teraz po tym wtrąceniu goniec B siedem, odejściu wieżą, czarne leją tutaj w centrum, D B E pięć, F B E pięć, no jak widzicie, linia się otworzyła. Zwróćcie uwagę na to, jakie tu potworne możliwości, potworne, bardzo aktywne możliwości, bardzo niebezpieczne dla czarnego pojawiają się. Jak partię kontynuować, moi drodzy? W tym momencie nie powiem wam jeszcze, jaki był najlepszy ruch, powiem, co zagrał Kirił Ninow. A wy w tym momencie obserwujcie o ten oto pasek. Wieża D osiem. Podwójny atak, moi drodzy, na skoczka. Wieża wchodzi tutaj aktywnie na linię D. No co tutaj jest nie tak z tym posunięciem? Dlaczego ja się tak czepiam? Dlaczego Stockfish tak skrytykował, tak objechał, tak zhejtował ten ruch, moi drodzy? No był powód, był powód. Viswanathan oczywiście, oczywiście wykorzystał ten błąd momentalnie. Czy wy byście w stanie byli tutaj wykorzystać ten błąd i zagrać na wygraną? Białe na posunięciu, moi drodzy, herbatka, kawka w dłoń. No i myślimy, czaszkujemy, co tutaj grać, co tutaj grać, jak karać ten ruch wieża D osiem. Viswanathan zagrał najlepszy ruch w pozycji, czyli uwaga, goniec bije H siedem. A, król będzie wyciągany i będą nieprawdopodobne problemy, moi drodzy. E, poświęcenie gońca, ewidentnie. Pamiętacie, jak mówiłem wam o ewentualnej wymianie tych gońców, żeby czarne wymieniły tego swojego nieaktywnego wcześniej gońca za tego aktywnego? Tak, to było słuszne, bo ten goniec teraz jest przyczyną kłopotów. Trzeba to brać, moi drodzy, tę ofiarę trzeba przyjąć po ewentualnym ruchu król H osiem. Mamy hetman H trzy i są matowe groźby. Niestety, możecie sobie to dokończyć sami, ale tutaj czarne przyjęło ofiarę w nadziei, że może jeszcze się utrzymają, no w końcu materiał do przodu. No ale nie do końca. Co teraz grać, moi drodzy? Narzuca się hetman, moi drodzy, gdzieś tu lub tu, chociaż nie. Są lepsze ruchy. G sześć. G sześć z szachem, moi drodzy, i zwróćcie uwagę na to, że bić tego za bardzo nie można. Podwisa wieża i jest przegrana. Więc tutaj bicie królem jest jeszcze bardziej ryzykowne, dlatego też król grzecznie na G osiem. No ale tutaj mamy już groźby, moi drodzy, groźby na mata, groźby na mata, posunięcia, które będą grozić matami.
Kto widzi, jak kontynuować partię, jest wygrane, moi drodzy. Tego nie można spartoczyć. Znaczy, można oczywiście, ja bym pewnie spartoczył, jakbym grał jakiegoś blica w tej pozycji, chociaż tu się narzuca. Tu się narzuca hetman H trzy. Zobaczcie, pozycja króla opłakana. Bardzo aktywne bierki, szczególnie ten hetman przy pomocy tego piona. Pozycja się otwiera, bardzo aktywna wieża, jedna, druga, moi drodzy. A jeśli chodzi o aktywność bierek koloru czarnego, no niby te dwie figury grają, ale co z tymi? I co z tym królem, moi drodzy, który tutaj, no, taniec śmierci uprawia na, na swoim własnym pogrzebie. W tym miejscu, moi drodzy, no co tutaj grać? Co tutaj można by było, e, jak można było się ratować? Jeżeli ktoś zechciałby teraz tego piona niewygodnego pobić, no bo dodam tylko tyle, że tu grozi mat, już teraz groźby mata nie ma, no to proste wieża bije D osiem, król bije D osiem i wchodzą piękne widły, co tak naprawdę kończy partię. Musimy się umówić, tak? Król G osiem i bijemy wieżę za darmo. Nawet. E, oczywiście możemy skoczkiem, chociaż tak na dobrą sprawę można też wieżą, bez żadnego problemu. Dlatego też bicie tego piona nie wchodzi w grę. E, tutaj jeszcze czarne ratowały się oddaniem, oddaniem figury skoczek F sześć, co tak naprawdę wiele nie zmienia. E zabiło skoczka, E zabiło skoczka. I teraz tak, bicie tu? Nie, bo wchodzi mat, więc trzeba zlikwidować tego niewygodnego piona, więc tutaj czarne zabiły na G sześć, ale tak naprawdę F bije G siedem i jest po wszystkim. W tym momencie poddana zostaje partia przez Kiriła Ninowa. Jak można było kontynuować, moi drodzy? No król mógł pobić G siedem, chociaż teraz mamy powtórkę z rozrywki, jak widzicie. Znowu wchodzą potworne widły, król tego nie przeżyje. Eee, tak na dobrą sprawę w tym momencie można było jeszcze huknąć wieżę. Na F jeden ktoś powie, jak najbardziej. Chociaż teraz, moi drodzy, hetman H osiem, jest szach, król musi ruszać na F siedem, no i teraz nawet dorobienie hetmana wchodzi w grę jak najbardziej. Tutaj bicie i wtrącony szach, król odchodzi, e, chociaż tutaj chyba lepsze jest, moi drodzy, od razu bicie tej wieży z szachem, król, moi drodzy, na E siedem i teraz dopiero dorobienie. Tak? To już jest pozycja zmiażdżona, zmiażdżona przez białego. Ciekawa partia, moi drodzy, obrona sycylijska. No, poszli na siebie jak na, na, na byka, jak to się mówi. No i Anand był tutaj precyzyjny bardziej. Karał błędy, dostrzegł tutaj, że ruch wieża D osiem była błędem. A właśnie, wróćmy do pozycji, bo nie pokazałem, co tutaj mogły zagrać, jak powinny się ratować zamiast tego ruchu wieża D osiem. Tutaj tak naprawdę G sześć. G sześć jedyne, moi drodzy. Fakt, słabe te pola są, chociaż tak naprawdę nie ma czarnopolowego gońca, to jest jedno. A druga sprawa jest taka, że teraz goniec jest odcięty od pola H siedem. Ciężko będzie tutaj wyrządzić jakąś krzywdę. Wiadomo, jakaś koncepcja tego typu wchodziłaby w grę, ale oczywiście czarne mają swoje, tak? Swoje własne pomysły na, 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 na grę. Więc te G sześć poprawne. No nie poczuł bluesa tutaj ewidentnie Kirił Ninow i przegrał partię. Dziękuję za uwagę, moi drodzy. Pozdrawiam i oczywiście do usłyszenia.